Choć miniony weekend nie należał do atrakcyjnych pogodowo, to nie stanęło to na przeszkodzie w przeprowadzeniu Mistrzostw Polski w ratownictwie morskim. W zawodach wystartowało blisko stu uczestników z jedenastu klubów z całego kraju, w tym także ratownicy i ratowniczki pilnujący bezpieczeństwa na świnoujskiej plaży. Po dwóch dniach zmagań najwięcej medali na swoim koncie miał zespół C K S Szczecin. Zespół Beach Patrol Świnoujście zdobył jeden złoty medal w sztafecie, trzysta metrów pływania, tysiąc metrów biegu i trzysta metrów na desce ratowniczej. Złote krążki wywalczyła kobieca sztafeta w składzie Alicja Szczepańska, Michalina Jasińska i Julia Dąbrowska.
Polski w tej konkurencji. No i zobaczymy, która z nich okaże się najlepszą, czy to będą bardziej doświadczone zawodniczki, takie jak